Cześć, witajcie, to jest kolejne Gnomowisko. Dzisiaj zajmiemy się, <clears throat> przepraszam, grą Battlefield Play for Free, która jest dosyć ciekawym przypadkiem. To było dosyć interesujące z racji tego, że ta gra pojawiła się na rynku. Miała być ogólnie dosyć ciekawym zdarzeniem i na początku zaczęto o niej mówić troszeczkę, ale później coś ucichło. I zaraz w to wszystko się wkręcę i opowiem o tym wszystkim. Z racji tego, że ostatnio sobie trochę o niej pograłem, więc na początku trochę informacji. Po pierwsze, gra została stworzona przez te samo studio, które tworzyło Battlefield Heroes, czyli Easy Studio w partnerstwie z EA. Została wypuszczona 4 kwietnia 2011 roku i śmiga na Engine Refactor 2. W niej możemy zauważyć system mikropłatności, znaczy możemy zauważyć, możemy właściwie odczuć, o którym powiem za chwilkę. Jednak na początku jeszcze gra jest oparta na systemie, takim dziwnym systemie przeglądarkowym, na którym działa Quake, Battlefield Heroes i ta gra, że ściągamy mały plik i właściwie plugin do przeglądarki i odpalamy grę z poziomu przeglądarki. Czy to dobrze, czy to źle? Zaraz o tym opowiem. Gra obsługuje 1080p, co jest na pewno plusem, ale no, jeszcze też o tym wspomnę za chwilę, bo chciałbym na razie dać tylko takie początkowe informacje. I śmiga dosyć dobrze, jest dobrze zoptymalizowana w tym sensie, że można się spokojnie wyciągnąć te 60 klatek nawet na słabszych komputerach. Pomimo, że nie mamy zbyt dużego wglądu w nasze ustawienie graficzne, są tylko pewne poziomy jak niski, super niski, jest coś takiego jak super low, z czego nie ma super high, co niestety też będzie wspomniane w tym materiale. W każdym razie, jeżeli chcecie odpalić tę grę na jakimś słabszym komputerze, nie ma sprawy. No ale przejdźmy do tego, czym właściwie ta gra jest. Ta gra w założeniu twórców miała być połączeniem Battlefielda 2, Battlefielda Heroes i Battlefielda Bad Company 2. Jakie elementy właściwie z każdej z tych gier mogli przynieść autorzy? Cały gameplay miał przypominać bardzo Battlefield Bad Company 2 bez zniszczalnego środowiska. Miało być to troszeczkę przyszybszenie rozgrywki, ona miała być dosyć dynamiczna, miała być podobne klasy, miała być ogólnie bardziej przypominać tą nowszą grę niż Battlefield 2. Oczywiście, przypomnijmy sobie Battlefield 2, to jest stara gra, która, właściwie stara, zależy jak pojmujemy słowo stara, ale gra, która została stworzona, o Boże, już nie pamiętam, ale coś koło 2000 roku została chyba wypuszczona. Przepraszam, jeżeli się pomyliłem, nie sprawdziłem tego niestety.
W każdym razie była mocno oparta na współpracy i miała taki bardzo militarny feel. Co z Battlefield Heroes? Właściwie system ten, system gry darmowej, bo Battlefield Play for Free, jak sama nazwa wskazuje, jest grą darmową i troszeczkę też tak jakby uproszczenia w systemie. Okej, ale najpierw podajmy parę takich faktów bardziej suchych. Są cztery klasy. Jest Assault, Medic, Inżynier i Recon. Recon to jest typowy snajper, inżynier to jest inżynier, czyli gość z wyrzutnią rakiet, jak to się już przyjęło teraz w grach serii Battlefield. Medyk to jest medyk, oczywiście medyk w serii gier Battlefield ma CKM-a, chociaż nie pamiętam tych starszych gier, sięgając do 1942 chyba było troszeczkę inaczej. Assault to wasz typowy szturmowiec, który w tej części posiada też apteczkę, która odnawia amunicję, tak samo było jak w serii Battlefield Bad Company. Bo z tymi klasami właśnie nawiązuje Battlefield Play for Free do swoich, nie wiem właśnie, czy powiedzieć młodszego brata, czy starszego brata. Właściwie to jest specyficzna sprawa, ciężko mi o tym mówić. Ogólnie chodzi o to, że Recon ma na przykład wykrywać graczy w takim pewnym obszarze, to jest motion sensor. Inżynier może naprawiać pojazdy, medyk może leczyć, Assault może odnawiać amunicję i to jest taki bardzo, bardzo, bardzo fajnie się to sprawdziło, na przykład w Bad Company, jednak tutaj nie do końca. I nie będę czekał właściwie z wadami na koniec, bo będzie ich bardzo dużo, więc od razu zacznę tutaj mówić. Co jest pierwsza zła rzecz, jaką zauważyłem? Możemy mieć tylko dwie postacie i w trakcie gry nie możemy zmieniać tych postaci. Jeżeli zrobimy Assaulta, to będziemy grać Assaultem na danym serwerze, ale też na każdym serwerze, póki nie zmienimy postaci z poziomu menu w takiego przedgrowego. Tutaj mogę go pokazać, tam chyba zmieniłem postacie teraz na ekranie. I to jest okropne, ponieważ gra, która opiera się na grze zespołowej, nie ma takiej swobodnej zmiany. To jest zrobione, żeby każdy gracz mógł tak jakby spersonalizować swojego żołnierza, co też jest złe, ponieważ ja nagrywając miałem na przykład lagi, ale też nie nagrywając miałem lagi, ponieważ jak się ładował każdy żołnierz, to wszystko, te wszystkie ubranka, te wszystkie ciuchy, pierdoły, bronie, wszystko się ładowało. I to nie było przed grą, tylko podczas gry. Gdy byłem w takim tak jakby spectator modzie po śmierci, wtedy to wszystko zaczynało się ładować.
I tak, i można mieć tylko dwie postacie, czyli dwie klasy właściwie, na więcej, czyli na... bo ogólnie mam cztery klasy aż, a możemy tylko dwie wybrać. I na początku o tym nie wiedziałem i okazało się, że nie można skasować swojej postaci, bo trzeba było zrobić nowe konto i nie można tak jakby dopiero stworzenie na jednym koncie więcej postaci trzeba zapłacić. I to jest bardzo, ale to bardzo wielka ujma dla tej gry. To jest pierwsza taka wada, która mocno mi się rzuciła w oczy. Dobra, ale przechodźmy dalej. Te postaci mają też drzewko rozwoju. Tak, to zostało zrobione źle. Po prostu źle. Nie dość, że skille, jakie możemy ulepszyć, są naprawdę głupie, takie jak na przykład samo prowadzenie... Nie, to nie jest śmigłowiec, przepraszam. To jest odrzutowiec. Trzeba wykupić na to skill. Nie mogłem prowadzić śmigłowca głupiego, bo nie miałem na to skilla. Jakiś debil, który wykupił ten skill, wziął śmigłowiec i od razu się rozpieprzył o wodę. To nie jest fair i to ogólnie jest bardzo głupie rozwiązanie. Poza tym te skille naprawdę, zmniejszenie obrażeń, spadania z drabiny, to nie ma sensu w ogóle. Okej, przejdźmy dalej. No, są te skille, dobra. Są też bronie. Możemy mieć więcej broni niż mamy dostępne, ale musimy za to zapłacić. W porównaniu do Battlefield Heroes, tutaj się odniosę. Tam nie było to takie uciążliwe. Tutaj jest. Jak cholera. Okej. Mogę kupić te bronie na dzień albo 3 dni, ale to kosztuje cholernie drogo. Wykupienie gry na stałe, przepraszam, nie gry, broni na stałe kosztuje realną kasę, więc play for free my ass, szczerze wam powiem, i niektóre bronie mogę stwierdzić, że są nieco lepsze, że Heroes było to bardziej zbalansowane, takie przynajmniej mam odczucie, niż tutaj. Tutaj te bronie jednak sporo się dosyć różnią współczynnikami od siebie, patrząc po samych statystykach broni, które mamy wyświetlane obok. I niektóre można kupić tylko za realną kasę, więc no, taki środkowy palec graczom pokazany został. Gra właściwie ten play for free, czyli wiecie, ten cały slogan, w ogóle nazwa Battlefield Play for Free jest tak beznadziejna, ponieważ to nawet graficznie wygląda źle. I naprawdę ten cały image, który oni próbują stworzyć, jest zachwiany. Wszystko mimo wszystko, jeżeli tak wydało mi się, że gra, tak żeby się cieszyć tą grą, to naprawdę musiałbym troszeczkę jednak kupić sobie jakąś broń, przynajmniej na stałe, która mi się naprawdę podoba, bo te bronie podstawowe nie za bardzo mi się spodobało, szczerze powiem. Oczywiście można postrzelać, ale nadal inne były dosyć ciekawsze, były bardziej fajnym wyborem.
No i żeby zmienić swój wygląd postaci, bo to w sumie na to gra idzie, że można zmienić ten wygląd. Okej. O samych postaciach może już zamknę ten rozdział, bo to zostało już rozwiązane okropnie, naprawdę źle. I żeby się streścić, przejdźmy teraz do tego, do map i ogólnie do gameplayu. Oczywiście gameplay to jest typowy capture the flag, znaczy przejmowanie punktów i tak jakby zdejmowanie ticketów wroga, czyli tych punktów odrodzenia, znaczy takich nie punktów fizycznych, takich na mapie, tylko takich punktów, czyli ilości odrodzeń wroga. Są tam stare, klasyczne mapy z Battlefield 2, ale to jedyne, co z Battlefield 2 przyszło. Cały feel, cały, właściwie dużo będzie teraz słowo feel, bo z tym mam główny problem, to jest główny problem z tą grą u mnie. Cały klimat Battlefielda 2, cały taki core rozgrywki został utracony tak naprawdę i gra nie gra się tak fajnie, jak grało się w Battlefielda 2, bo troszeczkę miałem okazję akurat pograć, więc to mogę spokojnie stwierdzić. Tutaj wszystko się rozwala, w ogóle nie trafiłem jeszcze grając w tą grę na zgrany zespół, bym musiał zagrać ze znajomymi, ale szczerze powiedziawszy nie miałbym telefonu grania ze znajomymi, wolałbym w Battlefield Heroes pograć. I tak. Grafika. Grafika jest gówniana tak naprawdę. Oczywiście gra jest zoptymalizowana na słabsze komputery, ale grafika mi się wcale nie podoba. Animacje są bardzo uproszczone i jest dużo uproszczeń, więc tak, przy krótkiej grze to aż tak bardzo nie przeszkadza. Chociaż nadal trzeba się do tego przyzwyczaić. Ale grafika po prostu... Jak już się idzie na takie uproszczenia, to lepiej przyjąć kreskówkową konwencję, tak jak było w Heroes. Dlatego to tak wyszło dobrze, dlatego ten model tak tam zadziałał, bo tam można było iść na uproszczenie, można było iść na kolorową grafikę, która nie jest wymagająca i jest wydajna i wygląda ładnie. Tutaj, gdzie ta gra jest właściwie takim realistycznym, no właściwie próbuje być realistycznym shooterem, tu tak naprawdę to nie wychodzi. Niestety. Teraz samo strzelanie, bo na tym się opiera gra, nieprawdaż? To będzie bardzo nisko. Po pierwsze, dźwięki. Do dupy. Tak jeżeli strzelamy z broni, nie czujemy i po prostu machnięcie nożem to jest jakieś wiecie, po prostu brzmi to beznadziejnie. Samo strzelanie trwa za długo, nie jest tak, jak chciałbym być. Jeżeli strzelam do wroga, to na przykład strzelam ze snajperki, nie wiem, co robiłem źle. Stałem dosyć daleko. Próbowałem strzelić do tych gównianych pikseli, które miałem na ekranie, a mimo wszystko pokazywało mi tylko liczbę obrażeń, plus 73, czy coś w tym stylu, a nie zabiłem wroga i to mnie strasznie irytowało. Za to, jeżeli gram asaltem, bo tylko takie dwie postacie stworzyłem, To było troszeczkę inaczej, ale nadal nie było to fajnie, bo strzelam, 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 kurczę, widzę, że walę headshota, a mimo wszystko nie zabiłem tego gościa, on dostaje obrażenia. Nie wiem, czy to jest sprawa detekcji hitboxów, czy ja po prostu źle grałem, ale zabicie wroga czasami bywało tak upierdliwe, że to nie było nawet fajne, to nie było zabawne. Rzucanie granatem to jest po prostu pierdnięcie i w ogóle ten granat nie ma nałożonej na siebie fizyki. Tak samo jak rzucenie ammo supply'a na ziemię, czyli tej skrzynki, która rozdaje amunicję. Nie było w ogóle fajne, bo jak w Battlefieldzie Bad Company 2 to było fajne, rzucasz tą apteczkę, na nią jest nałożona jakaś fizyka i ona działa w taki fajny sposób. Jeszcze masz taki fajny dźwięk, jak ci się naładuje, a jak ci się odnawia amunicję, tak. Nie pamiętam, jak to dokładnie było. Tutaj po prostu ci się zwiększa amunicja. To wszystko. I miałem czasami takie problemy, że nie wiedziałem, czy muszę stać bezpośrednio na tej skrzynce. W Battlefieldach były też takie fajne systemy od niedawna, od Bad Company wprowadzone, że notyfikacje a propos zdobytych punktów, tak jakby zabijasz wroga, robisz mu headshota, to wszystko nalicza punkty i to w taki fajny sposób. Tutaj dostajesz taki biały napis, który jest strasznie gówniany, szczerze powiedziawszy. Nie ma takiego, na przykład w Battlefield 3 chyba jest taki dźwięk przy tym, jak coś zrobi, czy coś w tym stylu. Tutaj, nie wiem, tak mówię to tak totalnie, totalnie randomowo, nie wiem, czy to nawet jest prawda, ale brakuje czegoś takiego. Po prostu wyświetla ci się tekst, który nawet nie wygląda ładnie. I to jest naprawdę beznadziejne. Co mogę zaliczyć do plusów? Na pewno motyw dźwiękowy w głównym menu wybierania wszystkiego. I ogólnie, wiecie, tak motyw cholernie mi się podoba, ale to jest jedyne co ten. Właściwie te mapy są brzydkie. W Battlefieldzie 2 to nie przeszkadzało, bo tam wtedy było dosyć fajne i miałeś znajomych i tam wszystko to było bardzo taktyczne, bardzo takie zgrane, mogłeś tak poczuć się bardzo militarnie. Tutaj czegoś takiego nie ma. Po prostu ta gra jest nieudanym tworem, jest bardzo brzydkim tworem. No i to przeszkadza. Co mogę powiedzieć dobrego o tej grze? Przez parę chwil poczułem drobną epickość, jaką czułem w poprzednich częściach gry. W Bad Company 2 całkiem sporo gram. I miałem bodajże 3 momenty, w których to było takie fajne. Jak jechałem samochodem, bo tutaj jeżdżenie pojazdami, zapomniałem o tym wspomnieć, jest taka opcja, co prawdopodobnie zobaczyliście już na klipach. Nie jest najgorsza.
I było takie fajne momenty, gdzie na przykład były bitwy helikopterów nade mną, albo jakiś helikopter leciał i strzelał do mnie. Jednak mimo wszystko nadal sądzę, że to było w poprzednich częściach gry i to było lepiej rozwiązane. Jeszcze był bardzo fajny moment, jak byłem snajperem i leciałem na tyle helikoptera takiego transportowego i mogłem się tak patrzeć i w sumie snajpić z niego. Przecież nie za bardzo snajpiłem, bo totalnie do dupy mi to wychodziło i nie za bardzo mogłem one shot, one kill. To było trochę niezrównoważone, szczerze powiem. Gdyby taka opcja była jednak, to mogę zrozumieć. To wtedy też się fajnie dosyć poczułem, ale nadal można było to rozwiązać lepiej. Co szczerze na koniec mogę powiedzieć o tej grze? Możecie spróbować, jest oczywiście darmowa, więc nie będzie to jakiś duży problem, żeby po prostu zagrać w nią. Warto sformować jakąś własną opinię. Ale szczerze wam powiem, że jeżeli macie już grać w Battlefieldy, lepiej kupić Battlefielda 2, w którego nadal ludzie grają, albo poprosić znajomych, że chodźcie, kupimy Battlefieldy sobie, to jest tania gra i pograjmy, bo w sumie będziecie mieli o wiele więcej fanów, naprawdę. I też wam zadziała na komputerze naprawdę słabym. A gra do tej pory jest bardzo fajna. Ten twór, szczerze powiem, że dla EA się nie udał. Może był tylko taką próbą sprawdzenia, czy to w ogóle da radę, takim badaniem rynku. Jednak nie. Ciekawa kwestia, o której jeszcze nie wspominałem dużo, to było tak, że na początku ta gra fajnie się zapowiadała, więc oczywiście dużo, dużo prasy dostała. Znaczy prasy. Takiej prasy bardziej YouTube'owej powiem, że o, pamiętam, Wązio zrobił z tego materiał. Parę osób zrobiło z tego materiał, też zagranicznych, ale ta gra tak szybko, strasznie szybko straciła ten momentum. Prawdopodobnie każdy po jeden materiał zrobi i koniec. To wszystko. Więc naprawdę, ja osobiście się nie miałem dobrego czasu przy tej grze i uważam, że design tej gry jest strasznie skopany w niektórych miejscach i to wszystko jest takim nieskładnym tworem, który mógł zostać lepiej zrealizowany, albo mógłby być fajny, gdyby miał inny w ogóle format, że nie ten free to play, mikropłatności, tylko jakby poświęcili na niego czy jakiś więcej czasu takiego developingu, żeby stworzyć remake Battlefielda 2, to mogłoby być ciekawe, ale nadal nie wyszło im, szczerze powiedziawszy, w mojej opinii. No niestety. Moja jeszcze rada na koniec, jeżeli chcecie pograć za darmo ze znajomymi i mieć masę fanu, Zagrajcie w Battlefield Heroes. To jest naprawdę świetna gra. Gra się bardzo fajnie, jeżeli nie przeszkadza nikomu. Strzelanie dużo do jednej osoby to naprawdę wam się spodoba. Ogólnie ma to taką tendencję, obie te gry mają, ale w Battlefield Heroes nie przeszkadza. Tak jak w WoWie nie przeszkadza mi bicie bossa, który ma 10 000 HP przez pół godziny. Tak, więc niestety dla tej gry łapka w dół, to jest moja opinia, jeżeli się nie zgadzacie, jeżeli macie jakiś... O czym chcieliście ze mną podyskutować, piszcie w komentarzach swoje też opinie. Jeżeli chcecie i macie na przykład inną opinię, a chcieliście nagrać z tego materiału, możecie też nagrać odpowiedzi wideo, to by było całkiem ciekawe. I tak, i to jest kolejne gnomowisko. Nadal z gier darmowych i nieco takich słabszych wymaganiowo, z racji tego, że no niestety komputer taki, a nijaki. <laughs> Boże, to w ogóle nie było po polsku. I ja się żegnam. Do zobaczenia. Pa. I bye, bye, bye.